Jan Brzechwa, Pomidor. Pan Pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze? Oburzyło to fasolę, a ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze? Groch zieleniał aż ze złości, że też nie wstyd jest waszmości. Jak pan może, panie pomidorze? Rzepka także go zagadnie. Fe, niedobrze, fe, nieładnie. Jak pan może, panie pomidorze? Oburzyły się warzywa. Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze? Pan pomidor zawstydzony cały zrobił się czerwony i wpadł ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki.
Jan Brzechwa, Jajko. Było sobie raz jajko mądrzejsze od kury. Kura wyłazi ze skóry, prosi, błaga, namawia, bądź głupsze. Lecz co można poradzić, kiedy ktoś się uprze? Kura martwi się bardzo i nad jajkiem gdacze, a ono powiada, że skacze. Kura prosi serdecznie i szczerze, nie trzęś się, bo będziesz nieświeże. A ono właśnie się trzęsie i mówi, że jest gęsie. Kura do niego zwraca się z nauką, że jajka łatwo się tłuką. On opowiada, że to bajka, bo w wapnie trzyma się jajka. Kura czule namawia, chodź, to ci się wysiedzę. A ono ucieka za miedzę, kładzie się na grządkę pustą i oświadcza, że będzie kapustą. Kura powiada, nie chodź na ulicę, bo zrobią z ciebie jajecznicę. A jajko na to najbezczelniej, na ulicy nie ma patelni. Kura mówi, ostrożnie, to gorąca woda, a jajko na to zimna woda, szkoda. Wskoczyło do ukropu z miną bardzo hardą i ugotowało się na twardo.